Dzień dobry, Marta z tej strony. Dzisiejszy live nazwałam Skąd ten sukces? I chciałabym powiedzieć kilka słów właśnie na ten temat. Dla jednych osób to, co osiągnęłam w pracy przez internet, jest sukcesem, dla innych osób jest to tak naprawdę żaden sukces. Ja cały czas czuję się, jakbym zaczynała i wcale nie widzę się, że to jest nie wiadomo jaki sukces, ponieważ wiem, że idę w dobrym kierunku, idę w kierunku rozwoju, idę w kierunku, gdzie pomagam wielu osobom nie tylko osiągnąć dodatkowy dochód, czy też stały dochód, ale też idę w kierunku, gdzie wyobrażam sobie wiele kobiet pracujących ze mną, mających wspaniałe biznesy, duże biznesy, gdzie są niezależne finansowo, gdzie są niezależne czasowo, gdzie kobiety wierzą w siebie, mają swoją wartość, chociaż wiem, również zdaję sobie sprawę, że nie jest to szybka droga ani łatwa droga. Więc jeżeli jesteś osobą przedsiębiorczą i która ma marzenia i która chce zmienić coś w tym swoim życiu, to skontaktujcie się ze mną, ponieważ myślę, że możemy razem tam iść, razem rozpocząć współpracę, pomimo tego, że macie już swoje biznesy, że czymś się zajmujecie, to nadal jest wiele prawdopodobnie w każdym z nas miejsca na samorozwój i na stworzenie czegoś dodatkowego. A chciałabym dzisiaj przytoczyć trochę moje początki i skąd we mnie się bierze ten taki ogień do zrobienia pewnych rzeczy, często takich nierealnych rzeczy. Ponieważ pamiętam dobrze, jak przyleciałam do Stanów i pierwszą moją pracą było sprzątanie, jak wiele, wiele razy ja już tutaj mówiłam. Pamiętam też, jak pomagałam mojemu mężowi, jak wynajmowaliśmy z rachunkami, bo brakowało mu. Pamiętam też, jak wiele razy, jak wynajmowaliśmy basementy, czyli takie piwnice, które często zalewało, jak była jakaś burza czy ulewa w Chicago, to te piwnice nam zalewało, wody po kolana było, trzeba było wiaderkiem te basementy opróżniać. Później wyobraź sobie, jak jest dywan czy jakiś karpet na ziemi był, jak robaki z tego wszystkiego wychodziły. Powiem tak, nie było łatwo, o tak, nie było łatwo, ale jako człowiek młody jakoś to tak, <laughs> jakoś to było okej. Jakoś nie było dla mnie to nie wiadomo jakieś takie poruszające aż na tamten moment. Prędzej teraz sobie myślę, jak ja to wszystko przetrwałam. I byłam w Stanach, mieszkałam w Stanach, jeszcze wtedy czekałam na zlegalizowanie moich papierów i zawsze byłam tak naprawdę chętna na coś innego, na coś dodatkowego, ponieważ sprzątania absolutnie nie lubiałam. To było coś, co dawało mi tylko dochód i nie byłam dumna z tej mojej pracy. Ja wiem, że żadna praca nie hańbi, ale ja z mojego z tego sprzątania nie byłam dumna. Ja wiedziałam, że ja mogę dużo więcej w życiu, tyle że jak przelatujesz do obcego kraju, nie znasz języka, czekasz na papiery, nie masz za dużo możliwości. I może jesteś właśnie taką osobą, która może mieszka gdzieś na emigracji, czy może nawet w Polsce. I po prostu czujecie, że no ten wasz potencjał nie jest wykorzystany, bo dokładnie ja się tak czułam. Ja się czułam tak, że to, czym się zajmowałam, nie przynosiło mi satysfakcji, nie przynosiło mi żadnego samorozwoju i tak naprawdę liczył się tylko ten czek, który otrzymywałam z tygodnia na tydzień. Ale zauważyłam również, że no, nie było wiele tych możliwości. Naprawdę nie było wiele tych możliwości. I kiedy ja usłyszałam, że mogę pracować z domu, mieć swoje dzieci przy boku i rozwijać sobie domowy biznes, to aż mi się w oczach, oczy mi się normalnie ognie, możecie zobaczyć takie ognie w moich oczach. Ja zobaczyłam szansę. I to ogromną szansę. Po pierwsze, szansę tego, żebym nie musiała tak ciężko sprzątać na emigracji. Szansę na to, że mogę mieć fajną, prestiżową pracę. Fajną z ludźmi pracę, która mnie rozwija, która mi daje dużo większy dochód niż na sprzątaniu, która daje mi możliwości. Ja zobaczyłam szansę dla emigranta. I może akurat trafiam tutaj do ciebie tymi słowami. Może jesteś tak jak ja, już jestem teraz 20 lat w Stanach i może nadal wykonujesz pracę, która nie satysfakcjonuje cię. A może twoje zdrowie podupadło i nie dasz rady sprzątać więcej. A może jesteś w ogóle nie na sprzątaniu, może zajmujesz się zupełnie czymś innym. Może cały czas na przykład bawisz dzieci i jesteś nianią i masz tego w pewnym momencie dość, bo stwierdzasz, że całe życie to robię, ja bym chciała coś innego. Ja mam wiele predyspozycji, mam wiele talentów, które mogłabym naprawdę pokazać światu, że ja mogę więcej zrobić.
I może akurat czujesz to coś, co ja kiedyś czułam. Ja dokładnie tak czułam się 10 lat temu, może nawet już teraz 12 lat temu. Kiedy właśnie byłam w takim miejscu, gdzie ja poczułam chęć zmiany. I nawet jak nie wiedziałam, co ja robię, jak ja mam to robić, to zaufałam osobie, która mi to zaproponowała i po prostu na ślepo poszłam w głęboki ocean za tym, żeby zmienić i żeby mieć lepiej w życiu. I może jesteś taką osobą. Czy było łatwo? Co ty? W ogóle nie było łatwo. Czy było warto? Oczywiście. Wiele razy, wiele razy, kiedy mi było ciężko z miesiąca na miesiąc zrobić pełen pułap. A wiele razy, kiedy mi nie szło. Wiele lat, kiedy mi nie szło. Robiłam, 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 bo zawsze jakiś tam dochód z tego miałam na początku, ale to nie był nie wiadomo jak wielki dochód. Okazuje się, że ja ten czas tutaj potrzebowałam do tego, żebym sama dojrzała do tego biznesu. Ja byłam jeszcze młodziutka i głupiutka i nie wiedząca tak naprawdę, jak wygląda biznes, bo nigdy również nie miałam styczności z żadnym biznesem. I czasami po prostu jesteśmy w takim miejscu w życiu, w takim momencie, że potrzebujemy tej zmiany. I potrzebujemy i mamy w sobie ten ogień, chęć do zmiany, chęć do tego, żeby coś robić. I mnie nie musiał nikt namawiać, żeby robić. Mnie nie musiał nikt ciągnąć za włosy, <laughs> że to tak powiem, żebym ja budowała swój własny biznes. Absolutnie. Ja miałam w środku takie pragnienie zostawienia sprzątania i to też się spełniło. Później miałam pragnienie, żeby nigdy nie wrócić na to sprzątanie, jak już pracowałam tylko z domu, żeby mi to po prostu nie upadło. Żebym ja mogła cały czas budować i pomagać i innym, i sobie z domu. I aby osiągnąć jakikolwiek sukces, czy to online, czy to w tradycyjnym biznesie, bo może masz biznes i może czujesz wypalenie, a może ci nie idzie, a może w ogóle po prostu totalnie masz doła i nic się nie kleci. To pamiętaj o tym, że rzeczy, które są warte osiągnięcia, wcale nie są łatwe. I te momenty, kiedy masz, momenty zwątpienia, kiedy masz, kiedy te chwile, kiedy po prostu stwierdzasz, że to nie dla ciebie i że nie nadajesz się do żadnego biznesu, są potrzebne tobie.
I co jeszcze? I wiedz o tym, że ja też przechodziłam tą samą drogą. I to nie jest łatwa droga. Bycie przedsiębiorcą, budowanie jakiegokolwiek biznesu nie jest łatwą drogą. Często pracujesz wiele godzin więcej niż w tradycyjnych biznesach czy w tradycyjnych pracach. Tyle, że to, co zyskujesz, nie ma porównania z tym, co cię czeka. Jaką silną osobą się stajesz. Jaką osobą się stajesz, która zaczyna inspirować inne osoby. Nigdy bym nie powiedziała, że ja mogę inspirować kogoś. Absolutnie. A czasami tak słyszę, że ja inspiruję kogoś tym, że się nigdy nie poddałam. Ale ja tak naprawdę nie mogłam się poddać. Ja po prostu nie mogłam się poddać. Ja zobaczyłam w pracy przez internet zielone światełko, które pokazało mi, czekajcie, które pokazało mi, że można inaczej i można lżej. I chciałabym dzisiaj Wam tylko tak powiedzieć na sekundę, jeszcze sekundę, że wszystko można w życiu i nie można się poddawać i wcale nie jest powiedziane, że będzie łatwo i nikt nie mówi, że będzie łatwo, czy to w tradycyjnym biznesie, czy też to w networkowym biznesie, który ja akurat rekomenduję z całego serca. Będą dni, kiedy czujesz się po prostu fatalnie, będą dni, kiedy będziesz latać, będą dni, kiedy będziesz upadać i będą dni, kiedy będziesz się znowu podnosić. I to wszystko kształtuje ciebie jako osobę. Bez tych ciężkich dni, bez tych upadków nie dojdziesz nigdzie. Nie będzie droga usłana tylko różami, żeby było tak wspaniale i tak cudownie. I nie spodziewaj się nawet tego, ponieważ to nie jest życie prawdziwe. Jeżeli ktoś ci tak powie, to prawdopodobnie wymyśla. Więc pamiętaj o tym, jeżeli chcesz osiągnąć coś w życiu więcej, daj z siebie wszystko. I wcale nie myśl, że będzie to łatwa i krótka droga, ponieważ żeby coś osiągnąć wartościowego, należy naprawdę poświęcić temu czas, swoją pracę i całą siebie, bo inaczej cały czas zostaniesz w tym miejscu, w którym jesteś. Trzymajcie się, pa pa.